Tak jak Tomek mówił na początku, ja pracuję na Politechnice Warszawskiej. Jestem tutaj adiunktem już od, od ładnych paru lat. Prowadzę wykłady z podstaw elektroniki, czyli takie bardzo, <clears throat> bardzo podstawowe rzeczy typu wzmacniacz operacyjny, różne stopnie wzmacniające, zasilanie i tak dalej. Teraz jesteśmy na etapie takiej mocnej modernizacji tego wszystkiego, więc też sporo, sporo ostatnio czasu poświęcam na, na dostosowanie się do jakby, a może nie siebie, tylko, tylko programu do, do jakby bardziej współczesnego kształcenia układów elektronicznych. Oprócz tego prowadzę <clears throat> już od prawie dziesięciu lat zajęcia z integralności sygnałowej <clears throat> dla studentów i te, te, te zajęcia cieszą się całkiem dużą, dużą popularnością. <clears throat> A, a te zajęcia wyszły jako taki rodzaj, powiedzmy, spin-off z mojej działalności, ponieważ ja jestem pracownikiem zakładu i układów, Zakładu Układów i Aparatury Mikrofalowej i, i w tym zakładzie od wielu lat, już od kilkudziesięciu lat współpracujemy z fizykami cząstek elementarnych, między innymi z DESY, to jest Deutsches Elektronensynchrotron, ostatnio European Spallation Source w Szwecji i rozpoczęliśmy niedawno współpracę z Fermilab w Chicago w, w Stanach Zjednoczonych. I ja już w ramach studiów doktoranckich budowałem generatory wzorcowe dla akceleratorów cząstek elementarnych, także systemy synchronizacji W C. <clears throat> Dzięki tym układom się wyspecjalizowałem trochę w, w takim, takich układach na styku techniki mikrofalowej i <clears throat> analogowej i cyfrowej, czyli tak zwanych frontendach W C. Tu jest przykład jednego z moich projektów, takie zdjęcie po prawej stronie. To już dawno temu był zbudowany, właściwie powinienem załączyć nowsze zdjęcie, bo teraz został zmodernizowany. To też tym trochę brałem udział kilka lat temu. To jest cały system generatora wzorcowego z rozprowadzaniem dużych kilkudziesięciu bardzo precyzyjnych sygnałów W C w urządzeniu o, o rozmiarach mniej więcej trzystu metrów, także, także spora, spora rzecz. W latach od mniej więcej dwa tysiące ósmego do dwa tysiące siedemnastego <clears throat> byłem kierownikiem projektu generatora wzorcowego dla europejskiego źródła promieniowania rentgenowskiego. To jest też w Hamburgu przy DESY. I to jest w tej chwili to chyba naj, naj, najczystszy, że tak powiem, widmowo generator, który przynajmniej jest mi znany W świecie. Nie znalazłem żadnej publikacji czy, czy, czy informacji, żeby ktoś zrobił, zrobił bardziej czysty widmowo generator. I on jest trójkanałowy, wytwarza sygnał tysiąc trzysta megaherców, nawet tutaj jest panel czołowy jednej ze skrzynek, to widać. <clears throat> I są trzy kanały ze względu na wymaganą ciągłość sygnałów. I te, jest bardzo zaawansowany system detekcji błędów, który jest w stanie w ciągu trzystu nanosekund wykryć awarię w jednym z tych kanałów. Jeśli jest to kanał gorący, aktualnie używany, to w ciągu tych trzystu nanosekund wykrywa, podejmuje decyzję i przełącza na, na, na jeden z pozostałych kanałów po to, żeby za, zapewnić ciągłość sygnału na wyjściu z niewielkim zawahaniem poziomu mocy. <clears throat> Także bardzo ciekawy, bardzo zaawansowany, bardzo zaawansowany projekt, który, przy którym powstały trzy doktoraty i, i, i sporo bardzo, bardzo, bardzo unikatowych publikacji, chociażby przykładowe płytki. No, sam tutaj widać taki główny przełącznik, który w ciągu dwudziestu kilku nanosekund jest, prze, jest w stanie przełączyć około dziesięć watów mocy mikrofalowej. To jest naprawdę niezłe wyzwanie. Dobrze. Budowałem też system synchronizacji tego samego akceleratora. To też było niesamowite wyzwanie, bo mieliśmy połączenie sygnałów W C i optycznych, takich super precyzyjnych, <clears throat> do rozprowadzenia w akceleratorze o długości trzy i pół kilometra do około tysiąca urządzeń. I to z dokładnością rzędu dziesięciu femtosekund. Femto, nie nano, nie piko, tylko femto. Więc, <clears throat> więc to było, to był też potężny projekt, dziewięcio czy tam ośmioletni, z grupą dwudziestu kilku osób. Ja byłem kierownikiem tego, tego projektu. Z takich bardziej, <clears throat> a nie, przepraszam, jeszcze ostatnia rzecz z tych dużych projektów. Teraz właśnie kończymy już ostatnie, gdyby nie pandemia, to już byśmy skończyli, bo to było planowane do, do, do połowy tego roku. A teraz ostatnie pomiary robimy projektu P R L, który budujemy w Szwecji. Nie mylić z, z ustrojem politycznym, tylko to jest Phase Reference Line. <clears throat> To jest, tutaj po prawej stronie widać tunel akceleratora Europejskiego Źródła Neutronów, który jest budowany w Szwecji teraz. sześćsetmetrowej długości tunel i my zamontowaliśmy sześćset metrów takiej linii referencyjnej, pasywnej w tunelu ze względu na, na radiację. <clears throat> Jak będzie chwila, to pokażę troszeczkę na ten temat w ramach, że tak powiem, ciekawostki i, i, i rozbudzenia, gdybym za bardzo zanudzał integralności, <clears throat> bo też ma bardzo ciekawy, duży, duży projekt. Z projektów bardziej płytkowych i z, te, z tego mniej, mniej więcej wynika to szkolenie, to jest na przykład płyta zbiorcza dla standardu M T C A dot cztery. To jest tak, tak naprawdę standard telekomunikacyjny, który został zaadaptowany do, na potrzeby systemów sterowania, między innymi projektami wielki, jakby fizyki wielkich energii, ale też w systemach radarowych się sprawdza, czy wszędzie tam, gdzie jest potrzeba <clears throat> przetwarzania dużej ilości danych, także jakby z analogowym frontendem. I ja tam dostałem na początku taki projekt, żeby tam zintegrować trochę analogówki w tym, w tym systemie i przy okazji zauważyłem, że można usunąć kilkadziesiąt kabli i bardzo poprawić niezawodność systemu, jak prowadzimy taki backplane analogowy. <clears throat> To jest ta płyta na dole. I to się tak spodobało, że, że ja to opatentowałem i to jest jakby oferowane prze, przez kilka firm i, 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 no i funkcjonuje już w wielu miejscach na świecie, jakby w, tej, w tym środowisku fizyki radarowym i, i, i ludzi, którzy przetwarzają duże, duże ilości danych. Tu jest właśnie przykład nawet test standu, który budowaliśmy, czyli taki automat do testowania iluś tam set połączeń, bo na przykład mamy macierz kilkudziesięciu połączeń punkt, punkt, no i trzeba sprawdzić wszystkie, czy one działają, sprawdzić przesłuchy pomiędzy nimi, straty. No i robienie tego ręcznie dla tak złożonej płyty to, to jest katastrofa. Tutaj w ciągu kilku minut automat z różnymi przełącznikami był w stanie to, to zrobić, zmierzyć charakterystyki, chociażby parametry S i, i, i wypluć z tego P D F-a z raportem. Że czymś takim też, <clears throat> też się zajmowałem, no i tutaj się wykształciłem, między innymi na tej płytce, ale też wielu innych, jakby w, te, w, tej, te, w tych technikach integralności sygnałowej, dlatego teraz uczę tego inne osoby. Ostatni z przykładowych projektów, które chciałem pokazać, to budowaliśmy z ekipą taki <clears throat> super precyzyjny generator sygnału heterodyny i sygnału zegara. On miał też wymagania femtosekundowe, jitter addytywny na poziomie trzech femtosekund. To w ogóle było coś, jak pokazywaliśmy ludziom w przemyśle, to, to, to mówili, że tego się nie da zrobić. A ja mówię, no to chodźcie i zobaczycie. No i okazało się, że się da. Tylko też była właśnie taka bardzo, że tak powiem, rzeźba W C, żeby odizolować wszystkie podzespoły od siebie, wytłumić, zapewnić odpowiednie zasilanie niskoszumne i tak dalej, i tak dalej. No i powstał taki moduł główny generatora plus trochę modułów wymiennych, bo mamy konfigurację, jakby możemy to konfigurować na różnych częstotliwościach. No i do tego była podłączona płytka z niewielkim F P G A z Ethernetem, <clears throat> po to, żeby można było zdalnie tym sterować i, i, i robić diagnostykę. Ta płyta była trochę za duża, no ale była dostępna akurat seryjnie produkowana do, dla X F L-a. No i taniej było użyć trochę droższej płyty i wyprodukować, jakby ją powielić i jeszcze takiej, do której jest oprogramowanie, niż, <clears throat> niż budować co, coś na nowo i robić i utrzymywać oprogramowanie. Także czymś takim też, też, też się ubawiłem, nazwijmy to.